tvPodkarpacie.pl.
Beata Szydło, kandydatka PiS na premiera, odwiedziła Sanok, gdzie przyjechała popularnym szydłobusem wyprodukowanym przez Autosan.
Rzeczywiście, proszę Państwa,
Przed sanocką fabryką odbyła się konferencja prasowa, podczas której posłanka mówiła o strategii, jaką państwo powinno się kierować w stosunku do takich firm jak Autosan. Beata Szydło odpowiedziała również na pytania dziennikarzy.
przyjechałam do Sanoka autosanem. Doskonały autobus, kilkunastoletni, i właśnie pan kierowca powiedział, że wczoraj licznik się przewinął, ten samochód przejechał 1 000 000 kilometrów. I jak Państwo widzicie, jest w świetnym stanie, świetnie jeździ. Bo takie są produkty właśnie stąd, z tego zakładu. I dzisiaj mogę powiedzieć w ten sposób, że priorytetem gospodarczym Prawa i Sprawiedliwości jest budowanie i rozwój polskiej gospodarki w oparciu o polskie firmy, o polskie produkty. Zapraszamy oczywiście inwestorów zagranicznych, ale chcemy, żeby tutaj w Polsce produkowali, żeby tutaj tworzyli trwałe miejsca pracy, innowacyjne miejsca pracy. Ja dzisiaj rano miałam też okazję z panem marszałkiem województwa Władysławem Ortylem spotkać się z inwestorami, którzy chcą tutaj zainwestować na Podkarpaciu. Trzeba rozwijać polski przemysł, bo to jest szansa dla polskiej gospodarki. Trzeba inwestować w polskie firmy i mogę powiedzieć w ten sposób, że czas skończyć z tym myśleniem, co by tu jeszcze sprzedać, tylko trzeba zacząć myśleć, gdzie by tu jeszcze zainwestować, żeby polskie firmy się rozwijały. I priorytetem dla Prawa i Sprawiedliwości jest skierowanie, tym priorytetem gospodarczym jest skierowanie jak największego strumienia środków finansowych właśnie do przemysłu, właśnie dla przedsiębiorców, po to, żebyśmy mogli rozbudowywać polskie firmy, budować polskie firmy, tworzyć miejsca pracy, tworzyć polską wartość dodaną w polskim przemyśle, żebyśmy budowali gospodarkę opartą o badania i rozwój. I tutaj te zakłady w Sanoku są najlepszym przykładem tego, że tak jak już na początku wspomniałam, doskonałe produkty, doskonała marka, tylko trzeba dobrej woli, żeby ta firma mogła funkcjonować i takie firmy trzeba wspierać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani prezes.
Łukasz Dubaniewicz, Polsat News. Dwa pytania. Pierwsze w zasadzie prośba o podsumowanie tego roku rządów Ewy Kopacz. Dzisiaj mija okrągły rok. Sukcesy, porażki, wszystko co przyjdzie pani do głowy. Drugie pytanie o emerytury. Pomysł prezydenta Dudy. Dzisiaj premier Ewa Kopacz powiedziała rano, jak ktoś nie umie liczyć, to nie powinien się zabierać za emerytów i rencistów. Tutaj te wyliczenia były około 40 miliardów złotych, jeśli chodzi o koszt tego pomysłu prezydenta Dudy. Podobno ma być dużo, dużo więcej.
Myślę, że odpowiedź na drugie pytanie będzie też trochę odpowiedzią na pierwsze, ale jeżeli miałabym dzisiaj podsumowywać ten rok rządów pani premier Kopacz, to wydaje mi się, że trudno jest tutaj odnosić się do... Znaczy, trzeba postawić pytanie, czy mamy podsumować pracę rządu, czy sztabu wyborczego Platformy Obywatelskiej, bo pani premier Kopacz na pewno jedna rzecz się udała. Zamieniła rząd w sztab kampanijny Platformy Obywatelskiej i rząd nie podejmuje w ostatnim czasie żadnych takich decyzji, które powinien podjąć. Nie zajmuje się rządzeniem państwem, tylko koncentruje się na kampanii wyborczej. A jest dużo ważnych spraw, które w Polsce jest do rozwiązania, ważnych decyzji. Poza chaosem i rozchwianiem i tą byle jakością rządzenia, która w każdym miejscu się wyłania, ja nie dostrzegam tutaj żadnych rzeczy, które można by było w tym podsumowaniu podkreślić. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię związaną z projektem ustawy pana prezydenta. Szanowni Państwo, no, ludzie, którzy doprowadzili do takiego zadłużenia Polski, które dzisiaj sięga już ponad bilion złotych, jak twierdzą niektórzy, nie powinni wypowiadać się na temat liczb i tego, co pojawia się w kontekście właśnie między innymi emerytur. To jest moja odpowiedź dla pani premier, jeżeli ona uważa, że ktoś, kto komentując ten projekt ustawy pana prezydenta. Pan prezydent Andrzej Duda dotrzymał danego słowa. On składał deklarację obywatelom, a nie politykom. I złożył deklarację obywatelom, że złoży projekt ustawy obniżającej wiek emerytalny. Jest wiarygodny, wywiązał się ze swojego zobowiązania. Natomiast ja wiem też i polecam tym wszystkim, którzy dzisiaj zarzucają właśnie jakieś nieprawidłowości w liczeniu, żeby uważnie przeczytali to uzasadnienie, ponieważ rzecz dotyczy, ta różnica w wyliczeniach dotyczy nie kosztów obniżenia wieku emerytalnego, czyli tego projektu pana prezydenta, tylko różnica dotyczy wyliczeń rządowych dotyczących zmiany wprowadzonej przez rząd.
Leszek Kabak, TVN24 i pytanie. Niektórzy krytycy pani i przeciwnicy polityczni zarzucają, iż oto kandydat na premiera nie zabrała głosu w czasie debaty w sprawie uchodźców, tylko mówił Jarosław Kaczyński w imieniu Prawa i Sprawiedliwości. Jak pani mogłaby odpowiedzieć tym osobom? Dziękuję bardzo.
Przede wszystkim dziwię się, że mam krytyków politycznych, <laughs> panie redaktorze. Szanowni Państwo, no przecież ja na temat imigrantów, uchodźców wypowiadam się praktycznie codziennie od dłuższego czasu. Na wszystkich konferencjach prasowych, które były organizowane przez nas w ciągu ostatnich 2 tygodni, zawsze pada ten temat. I moje stanowisko jest jasne, natomiast w debacie głos zabrał lider Prawa i Sprawiedliwości, szef partii, pan premier Jarosław Kaczyński.
A pani nie chciała coś od siebie też powiedzieć, pani prezes?
No ja cały czas właśnie mówię, ponieważ na każdych spotkaniach, na każdej konferencji prasowej wypowiadam się na temat właśnie tego problemu i mogę dzisiaj powtórzyć, że między innymi jeżeli pytacie Państwo o ten rok rządów Ewy Kopacz, to problemem obecnego rządu jest między innymi to, że my obywatele nie mamy pełnej, rzetelnej informacji w wielu sprawach, teraz w sprawach imigrantów. Pani premier jedzie w tej chwili do Brukseli i powinna powiedzieć Polakom, jakie stanowisko przedstawi. Nie wiemy. Do dzisiaj nie wiemy. Dzisiaj znowu słyszymy o jakichś innych liczbach, które dotyczą liczby uchodźców, którzy mają być do Polski sprowadzeni. Każdego dnia pojawia się inna informacja. Ten szum informacyjny i chaos coraz bardziej narasta. A Polacy dzisiaj potrzebują stabilnego rządu, potrzebują pewności i bezpieczeństwa. To jest najważniejsza sprawa.
Beata Szydło wysłuchała również przedstawicieli załogi Autosanu.
Promować polskie wyroby i produkty, czego mam nadzieję dowodem jest to, że pani i prezydent Duda jeździcie naszymi wyborami. To tutaj się ukłony należą, bo to są, jak tak patrzeć do tyłu 20 lat, to pewnie by ciężko było znaleźć osoby, które kandydowały na jakiekolwiek stanowiska, żeby jeździły wyrobami polskimi, a zwłaszcza tutaj mówimy naszymi.
Wybory parlamentarne odbędą się 25 października. W walce o mandat posła reprezentantem Sanoka z ramienia Prawa i Sprawiedliwości jest Piotr Uruski, który otrzymał wysokie trzecie miejsce na liście.
Porównywalnej wielkości miasta i podobnych aspiracjach mają swoje przedstawicielstwo od lat w parlamencie, natomiast Sanok od wielu, wielu kadencji takiego przedstawicielstwa nie ma i myślę, że byłoby dobrze, żeby tak się zdarzyło, żeby Sanok tego przedstawiciela miał. Byłoby to dobre między innymi w sprawach takich jak rozmowy w sprawie Autosanu czy inne tego typu dotyczące inwestorów sprawy. Inne regiony korzystają z tego, my nie korzystamy, ciągle oddajemy głosy na ludzi spoza Sanoka, spoza terenu powiatu sanockiego, spoza ziemi sanockiej i na tym bardzo, bardzo dużo tracimy.
tvPodkarpacie.pl.